Witamy Państwa niezwykle serdecznie. Dariusz Szpakowski.
I Włodzimierz Szaranowicz.
Zapraszamy na mecz z nadzieją, że wspólnie przeżywać będziemy wielkie emocje. Sergio. Pandiani. Wspaniale przechwycił. Świetne wejście w wolne pole. No zobaczymy, czy dostanie piłkę. Wybiega na pozycję. Uderzenie w goli. Gospodarze obejmują prowadzenie. Pierwszy gol w ósmej minucie spotkania. No zachwiał się, ale trzyma się na nogach. Ładne podanie. Strata w ataku. Dobra okazja. Tym razem nie udało się trafić. Wciąż jedna bramka na jego koncie.
Gra dzisiaj znakomicie, jest groźny, ciągle znajduje się w sytuacjach strzeleckich.
Skutecznie dograł do kolegi.
Wymanewrował obrońcę.
Jest szansa na dośrodkowanie. Oj, kompletnie nieudanie. Jak mówią młodzi ludzie, masakracja. Szkoda, mógł przejąć, niewiele brakowało.
Oddaje piłkę koledze. No, nie mogą się przebić. Gra. Dobra decyzja arbitra. Drużyna będzie egzekwowała piłkę z rzutu wolnego. Świetna, skuteczna interwencja.
Bramkarz był fantastycznie ustawiony, wiedział, gdzie jest mur, znakomicie obronił.
Sergio. Flanio. Precyzyjne podanie. Znakomicie w pole karne. Spalony? No jeśli tak, to minimalny. Precyzyjne dogranie głową. Pandiani. Dobre, ofensywne wyjście. Wybija, ale piłka wciąż w polu. Obronił dwa razy z rzędu, ale piłka wciąż w grze. O, udało mu się ładnie podać. Ładne, czyste wejście i przejęcie na własnej połowie. I za moment gra zostanie wznowiona z rzutu wolnego. Piłka wciąż w grze. No szkoda, nie udało się opanować piłki. Obrońca przejmuje dośrodkowanie. Troszkę był spanikowany, ale zdołał wybić na aut. Piłka wyszła na aut. Pandiani. Jest szansa! Pokazuje spokój, opanowanie, choć to było bardzo łatwe.
To bardziej było podanie niż strzał.
Naciskany przez obrońcę, wychodzi z piłką za linię. Za chwilę wznowienie przy linii bocznej wrzutem z autu. Faul, gwizdek sędziego. Jakie będą konsekwencje? Mamy faul i słuszną decyzję arbitra, żółta kartka.
Za kolejne takie wejście będzie już usunięcie z boiska.
Skuteczna interwencja obrońcy. Sędzia dolicza dodatkowe minuty do czasu gry. Piłka poleciała wysoko, ale adresat przejął podanie.
Ładnie przejął piłkę, ale sędzia zakończył pierwszą połowę. Niewiele działo się do przerwy.
A spodziewaliśmy się przecież ciekawego spotkania.
Oto druga połowa spotkania. Dobra wrzutka w pole karne, może być groźnie. Piłka poza boiskiem i wznowienie od bramki. Brawo za to podanie. Szkoda, że nie opanował tej piłki. No, udało się wymanewrować obrońców, popatrzmy. Piłka w siatce. No i drugi gol na jego koncie. Zapowiada się na hat-tricka.
Ależ piękne, techniczne uderzenie. Brawo!
Próbował, ale nie udało się. Podanie, ależ ma pozycję! Obrona wybija, będzie rzut rożny. Zagranie głową. Oddalają grę od strefy obronnej. No, no i powstrzymał akcję. Przechwyt, ale nie opanował. Wymanewrował obrońców, no i teraz... Bramka nie, słupek! Ciekawe, jak to wykorzystają. Mają wrzut z autu pod polem karnym rywala. Trenerzy obu drużyn dokonują zmian. No, może centrować w pole karne. Obrońca poradził sobie z tym dośrodkowaniem. Nerwowo, ale skutecznie przerywa tę akcję.
Pandiani. Ależ to było groźne, ale obrońca na posterunku. No, wygląda na to, że rzucają teraz wszystkie siły do ataku.
To wszystko, co mogą teraz zrobić.
Już wydawało się, że położy bramkarza, ale ten nie dał się wymanewrować.
Świetnie zachował zimną krew.
Przeciwnicy przejmują piłkę. Dobrze podał. Pandiani. Strzela! Kompletnie nie wyszedł mu ten strzał.
Delikatnie rzecz biorąc, zeszła mu piłka ze stopy.
No i piłka w posiadaniu drużyny przeciwnej. Pandiani. Dzisiaj naprawdę z przyjemnością patrzy się na ich grę. Świetna wymiana podań.
Wszystko chodzi jak w szwajcarskim zegarku.
Prosto w bramkarza. Luque. Podał ją. Łatwo przejęła obrona to dośrodkowanie. Pandiani. W ostatniej chwili, ale udało się przejąć. Dobrze wyszedł, spokojnie złapał piłkę.
Ale łapie ją z taką łatwością, że wstyd dla strzelającego.
I podaje głową do kolegi z drużyny. Luque. Och, ładnie to zrobił. Dośrodkowuje. Nie, brawo, gol! Jak widzimy w powtórce, to trafienie wprowadziło zamieszanie w szeregach przeciwników.
Byli pewni wygranej, a teraz będziemy mieli emocjonującą końcówkę.
Równoczesna zmiana w obu drużynach. Zmienili styl gry na bardziej defensywny. Szansa na gola! Mamy bramkę, proszę państwa! Ale bramka i to w dodatku trzecia, hat-trick, spójrzmy.
Musi dostać dodatkowego obrońcę do krycia.
Mecz dobiegł końca, ale to była kapitalna gra! Coś niesamowitego! Szkoda, że to już koniec.
Dzisiaj żaden zespół na świecie nie byłby w stanie ich zatrzymać. Byli w takiej formie. Brawo!
To wszystko na dziś. Dziękujemy bardzo za uwagę. Żegnają się Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz.